Ten kościół w świetle zachodzącego słońca nabiera naprawdę złotych barw. Jest to wywołane pomarańczowym kolorem cegieł zastosowanych do elewacji świątyni. Chodzi oczywiście o radomską katedrę opieki Najświętszej Maryi Panny. Projektantem kościoła był słynny architekt Józef Pius Dziekoński. Starania o budowę świątyni rozpoczęły się, kiedy dwa jedyne działające wówczas w Radomiu kościoły były przepełnione ogromną liczbą wiernych. Budowa ruszyła w 1902 roku. Trwała do 1918. Ściany świątyni pokrywają polichromie i sgraffita.